Mam kolumny głośnikowe Z G piętnaście C w wersji kolorystycznej brązowej. Z przodu i z tyłu jest to farbowane, znaczy się malowane na taki kolor. Również zawieszenia albo ich resztki zawieszeń zostały w takim kolorem, kolorze pomarańczowym, yy, żółtym. Tutaj niestety już nie mam membrany, ale to nic, bo z prawej strony mam dawcę głośników, więc tu wy-, wystarczy już wymienić zawieszenie. Sama membrana jest dobra, głośniki są elektrycznie sprawne, a tu jeszcze mam kolejne kolumny do wymiany zawieszenia. Również tej drugiej membrana jest urwana, co zresztą tutaj obok widać, pokazuję. Nigdy nie widziałem tej kolumn w takiej wersji czekoladowej z zawieszeniami właśnie koloru pomarańczowego. Jest to taka ciekawostka, po raz pierwszy mam okazję na żywo widzieć te kolumny.